Afryka, wioska Ukuku.
Ukuku, bracie, ty będziesz devem. A ja będę C E O. <laughs> Zdjęcia pobierzemy z europejskiego LinkedIna. Polacy i tak kupią wszystko, co wygląda jak startup.
One hour later.
Ty widziałeś tę perełkę? Popatrz, jaki team! Nocne LinkedIny, stary, to musi być hit! Kurde, widzę to! Mówię ci, europejski poziom, jaka jakość! Ten token będzie niesamowity! Kupujemy! Full in!
Słuchaj, plan jest prosty. Polaki się załadują po same kule, jak zawsze będą chciwi. No i wtedy robimy rug pulla, cyk, klik i po sprawie. A potem kupujemy wioskę i zostajemy landlordami, okej?
Stary! Już czuję to bogactwo!
To jest to!
Kuku nas robi miliarderami! Kupujemy wyspę Lamborghini! Jesteśmy ustawieni do końca życia! Jezu! Jesteśmy bogaci! Kuku to złoto! Kupujemy wszystko!
Ja pierniczę!
Willa, jacht, życia król!
Mówiłem ci, że Polacy to kupią. Oni kochają memy tak samo jak my.
Są podekscytowani jak dzieci. Chcą to the moon natychmiast.
A więc czas nacisnąć nasz magiczny przycisk.
Co się stało? Straciliśmy wszystko! O, zbankrutowaliśmy! Znowu nas oszukały!
Bądź czujny. Kryptorynek nie wybacza.